Boryszew jest w zasadzie w tej chwili już grupą globalną, w związku z czym z tego punktu widzenia myślę, że bardzo dobrze może Pan ocenić, czego potrzebujemy do reindustrializacji i w porównaniu z warunkami prowadzenia biznesu na innych kontynentach, jakie są nasze szanse.
Więc myślę, że bardzo dobrze, że to hasło reindustrializacji pojawia się obecnie. Myślę, że w momencie bardzo potrzebnym, bo jeżeli Unia Europejska, Europa chce konkurować globalnie, no to musi radykalnie zmienić podejście do kwestii swojej struktury gospodarczej. I paradoksalnie, dzięki temu, że w Polsce mimo wszystko udało nam się w większym stopniu niż gdzie indziej ochronić tą tkankę przemysłową, to szanse efektywności nowych projektów, właśnie tych, które są nazywane reindustrializacyjne, są większe niż gdzie indziej. Podstawowa refleksja jest taka, że jeżeli dzisiaj ktoś ma fabrykę we Francji czy w Niemczech i nie ma zdublowanego układu produkcyjnego w Polsce, w Czechach, w Słowacji, w Rumunii, w tych czterech krajach, to praktycznie ma małe szanse do globalnego konkurowania, jeżeli chodzi o koszty wytwarzania. To hasło reindustrializacji jest wielką szansą dla polskiego przemysłu, dla polskich przedsiębiorców, pod jednym jednak warunkiem, że polityka, polityka regulacyjna, polityka polska, jeżeli chodzi o gospodarkę, będzie coraz bardziej no, prosta, nieskomplikowana i traktująca przedsiębiorcę jako bardzo mocnego partnera. Ponieważ w tym planie Junckera, w tych trzystu miliardach, o których się mówi, jest bardzo wiele e, mówienia o czymś w rodzaju e, partnerstwa publiczno-prywatnego, który podobno ma być jakimś elementem tych projektów, to proszę zwrócić uwagę, że w Polsce do tej pory nie udało się zbyt wiele w tym zakresie osiągnąć. Więc pytanie, jaki będzie mechanizm implementacji tego programu reindustrializacji, bo myślę, że pod względem efektywnościowym mamy bardzo dobrą pozycję.
Czy szanse mają również te gałęzie, które obecnie u nas uznawane są za nierentowne, na przykład górnictwo?
Ja myślę, że tutaj trzeba podejść do tego w bardzo taki otwarty sposób. To nie jest kwestia selekcji branż, w których mówimy, że te będziemy rozwijać, a inne nie. To jest tylko kwestia spojrzenia na to od strony, czy dany sektor, dany przemysł może być efektywny. Ja absolutnie jestem zwolennikiem tezy, że również górnictwo w Polsce może być efektywne, pod warunkiem, że się radykalnie zmieni co do kwestii zarządzania ekonomicznego, stosowania rachunku ekonomicznego, pewnej elastyczności w tym zarządzaniu, szczególnie jeżeli chodzi o koszty, i większego postawienia na kwestię prywatyzacji, czyli wejścia prywatnych inwestorów, prywatnego kapitału do tego sektora. W mojej ocenie ten element posiadania zasobów węgla, również innych surowców, to jest plus, a nie minus.
Zna Pan plany firm, które chcą budować swoje zakłady wydobywcze. Jak to się dzieje, że te, które istnieją, nie są w stanie ekonomicznie funkcjonować, a mimo to są tacy, którzy chcą budować nowe?
Na czym polega ten paradoks?
Paradoks polega po prostu na podejściu do i umiejętności kalkulacji i zupełnie innym podejściu niż to miało miejsce w wypadku sektora, który był praktycznie państwowy. Proszę zwrócić uwagę, że we wszystkich sektorach, gdzie proces restrukturyzacji kończył się na prywatyzacji, w zasadzie do tej pory nie mamy problemów. Wszędzie tam, gdzie państwo zostało albo spóźniło się z prywatyzacją, są kłopoty, podobnie jak w tym państwowym górnictwie. Natomiast ja akurat miałem przyjemność opiniować jeden z biznesplanów inwestorów australijskich, który jako stary górnik, ponieważ jedenaście lat spędziłem w tym górnictwie i pracowałem na kopalni, mogę bardzo pozytywnie ocenić od strony metodologii podejścia do uruchomienia zakładu górniczego i właściwie również do kwestii związanej z pozyskaniem kapitału. I głęboko wierzę, że takie projekty się po prostu udają. Ja zresztą powiem, że jako obywatel, tak, Unii Europejskiej czy Polski, wolałbym, żeby te miliardy nie szły na restrukturyzację niewydolnego sektora państwowego, węglowego, tylko żeby były zastosowane na przykład na kwestie edukacji, na kwestie rozwoju innowacji, a środki na realizację takich projektów czy na w ogóle budowanie nowych projektów w górnictwie szły normalnie z giełdy, z rynku, który jest najlepszym weryfikatorem tego, czy inwestycja jest dobra, czy zła.